Z nami jest Natalia Kuczewska, wicemistrzyni świata w kategorii do 48 kg. Natalia, powiedz, ogromne gratulacje przede wszystkim. Powiedz, czy czujesz wielką radość, czy jednak troszeczkę rozczarowanie, że nie udało się wygrać tej walki finałowej?
Dziękuję bardzo. Znaczy jestem pewna, że dałam z siebie wszystko i jednak to jest radość z tego, że jestem wicemistrzynią świata.
Jak ten pojedynek finałowy wyglądał z twojej perspektywy? Gdzie były takie najmocniejsze atuty hinduski?
Wydaje mi się, że to takie zrywy troszkę mi przeszkodziły, no ale dałam z siebie jak najwięcej.
Mhm. Gdzieś te serie ciosów miałaś z tym problemy ze strony hinduskiej?
Po części tak.
W drugiej rundzie doszło do przerwania pojedynku, kiedy chyba odnowiła się kontuzja nosa, tak? Jak to teraz wygląda sytuacja i czy wszystko jest pod kontrolą?
Znaczy troszkę w ciągu tego jednego dnia wolnego zregenerowaliśmy ten nos na tyle, ile mogliśmy. W trakcie walki, tak jak było widać, używaliśmy maści po to, żeby jakby przynajmniej trochę nie leciała krew i wszystko w porządku jest teraz.
Ale w trakcie walki odczuwałaś ten uraz?
Nie, jakoś nie zwracałam na to uwagi.
Natalia, 7 medali przywiezie polska reprezentacja kobiet z tych mistrzostw. Chyba mamy prawo mieć nadzieje związane z wami w kontekście na przykład Igrzysk w Paryżu w 2024 roku.
Ja jestem bardzo dumna z naszej drużyny, bo jednak 7 medali to jest wow, to jest jak na 10 wag, 7 medali. Coś niesamowitego.
Jeszcze raz ogromne gratulacje i dziękujemy Ci za te emocje.
Dziękuję bardzo.